Ta nagroda dla nas, dla całego zespołu, to tak naprawdę zwieńczenie tytanicznej pracy, jaką wykonaliśmy przez te kilka lat. Budując ten biznes, budując tą markę z małego, lokalnego sklepu spożywczego online, staliśmy się ogólnopolskim graczem. Zeszły rok to sześć nowych otwarć w sześciu największych aglomeracji, aglomeracjach Polski. Tysiące nowych klientów, prawie milion zamówień, więc naprawdę no, idziemy jak burza i, i wciąż nam mało, sięgamy dalej, sięgamy po więcej. Mam wrażenie, że pandemia tak naprawdę tylko otworzyła Polaków na to doświadczenie e-commerce'owe, na zakupy spożywcze online. Natomiast teraz widzimy, że ta zmiana nawyków zakupowych jest zmianą trwałą. Ona z nami zostaje. Klienci doceniają jakość, którą oferujemy, doceniają wygodę, ale przede wszystkim, przede wszystkim w dzisiejszym bardzo trudnym kontekście doceniają oszczędność i to tak naprawdę potrójną oszczędność, ponieważ z jednej strony mówimy o cenach bardzo porównywalnych do sklepów stacjonarnych, tysiącach promocji, oszczędności na paliwie, nie trzeba jechać do sklepu stacjonarnego, ale też oszczędności czasu. Więc ta potrójna oszczędność tutaj zdecydowanie wygrywa i przyciąga do nas coraz więcej nowych klientów.